Siemanko, z tej strony Mefju i witam was w kolejnym filmiku, a właściwie może przywitam się w inny sposób. Powiem tak, mm, powiem: cześć, witam, z tej strony. <laughs> Dobra, nie, żartuję, tego przywitania już chyba nie, nie zmienię. No jak już widzicie w tytule tego filmiku, dobra, postaram się nie strzelać, bo potem będę zbyt zdistraktowany i wtedy będę ten filmik nagrywał przez pięć minut, podczas gdy te info jest warte gadania przez półtora minuty max. Na pewno będzie więcej, już na pewno widzicie, że filmik trwa ponad pięć minut, czyli tak na pewno się rozgadałem. Mówię o sobie w przyszłości. No i widzicie, no i tak sobie właśnie dygresuję, że właśnie zaczynam gadać o pierdołach. A więc tak, filmik jest o tym właśnie, że zaczynam streamować od kilku dni, bo mam troszkę większy upload i od teraz właśnie mogę sobie dosyć swobodnie streamować. I tak, jako że mam ponad stu followersów, to jest troszkę mała ilość, a oglądających mnie osób zwykle jest pięć, nie więcej niż pięć, to jest dosyć mała ilość, biorąc pod uwagę, że mam trzy tysiące sześćset widzów. W ogóle za to bardzo dziękuję, bo w ostatnim miesiącu przybyło mi pięćset widzów, co jest dosyć dużym wynikiem, biorąc pod uwagę, że tysiąc widzów nabijałem na początku przez jakiś rok albo coś w tym stylu, więc to jest dosyć konkretna ilość, a poza tym niedługo wyświetlenia dobiją mi do granicy trzystu tysięcy właśnie wyświetleń. No i właśnie za to też wypadałoby podziękować, tak więc dziękuję wam bardzo. Dobra, przestanę, przestanę strzelać, bo znowu się rozproszę i będę nie wiedział, będę nie wiedział, o czym mówić lub nie będę wiedział, o czym mówić. Yy, Także ostatnio był też matchmaking próbny z widzami, było bardzo fajnie, mimo że widzowie mieli małe rangi, to bardzo przyjemnie się grało. Yy, Ale było oczywiście na tym streamie z matchmakingiem z widzami tylko sześć osób, dlatego mnie to troszkę zdenerwuje. Może nie denerwuje, ale jednak lipa jest robić streama yy, tylko dlatego, żeby oglądały to tam dwie, trzy osoby, tak, plus Syku, który siedzi na czacie i plus ja. To łącznie wtedy jest tam pięć czy sześć osób, yy, a mam trzy tysiące sześćset widzów, tak, więc yy, w tym momencie właśnie jak oglądacie filmik, to kliknijcie, zminimalizujcie, jeśli macie yy, na przykład na full screenie to oglądacie, to kliknijcie właśnie w link do mojego Twitcha i dajcie tego followa. I następny matchmaking z widzami będzie mniej więcej wtedy, jak będę miał około dwieście followów, tak? No bo jednak trzy tysiące sześćset widzów, może połowa ma Twitcha, a przynajmniej żeby te kilkadziesiąt dało tego followa, żeby było więcej oglądających. I to jest właśnie też bardzo połączone z taką kwestią, że dołączajcie, dołączajcie do grupy, bo przed każdym grubszym streamem, yy, może nie przed każdym deathmatchem, tak? Bo na przykład czasami sobie streamuję deathmatcha, nawet nie będę dawał info, ale przed każdym grubszym streamem, przed jakimś matchmaking, jak będę streamował, czy matchmaking z widzami, to w ogóle już będzie info na YouTube, taki dziesięciosekundowy filmik. Yy, ale właśnie po to, żeby wiedzieć, to dołączcie sobie do tej mojej grupy, która też jest w opisie, pod, pod linkiem do Twitcha. I właśnie wtedy, jeśli będę streamował, to dam sobie ogłoszenie na grupie, yy, streamuję matchmaking z widzami, albo coś takiego, tak? Yy, I wtedy właśnie widzicie, podczas gry na przykład sobie gracie w coś tam, jakiś, jakiś macie matchmaking, to wam się wyświetla w, tam w górnym którymś rogu, bo w dolnym, zależy gdzie macie powiadomienia Steam, że właśnie to moje ogłoszenie się wam wyświetla. No i wtedy wiecie, tak, wtedy wbijacie na streama i nie ma pięciu widzów, tylko przynajmniej trzydziestu, tak? I wtedy jest fajnie, wtedy wszyscy się cieszą. No i to było chyba na tyle właśnie, nie będę przedłużał, także followujcie mój stream.
Yy, mam nadzieję, że dosyć fajnie będzie na tym streamie, bo mi się też to zaczyna coraz bardziej podobać. No i to było chyba tyle. Trzymajcie się, nara. Aha, jeszcze jedna rzecz, bo zapomniałem powiedzieć. Yy, jako że poradniki się cieszą dosyć dużą popularnością i w sumie fajnie mi się robi jakieś poradniki, bo też fajnie czasami coś powiedzieć i doradzić wam. Patrzcie, zbugowało mi się, widzicie? Przeglądanie noża w kółko mi, nic teraz nie naciskam. No nieważne, w każdym razie jeśli macie jakiś pomysł na poradnik, tylko wiecie, nie taki, że jak strzelać z kałacha, tak, bo już miałem poradnik, jak się nauczyć strzelać, a z kałacha nie będę wam mówił, że strzela się na początku tak, potem trochę w dół, potem w prawo, w lewo, w prawo i wszystko jest w jedno miejsce, tak? Nie będę wam tego tłumaczył, to musicie sami wyczuć, sami wyćwiczyć ten wzór, zobaczyć sobie albo S V Show Impact i, i poćwiczyć. Także nie będę wam tego tłumaczył, ale jakieś logiczne poradniki, jakieś yy, takie, które wiecie, które byście po prostu chcieli się dowiedzieć z czegoś, yy, na przykład macie po angielsku jakiś poradnik na YouTube, a po polsku nie czaicie, to znaczy nie czaicie po angielsku, chcielibyście po polsku, też możecie nawet taki pomysł rzucić. Także jeśli chcecie jakieś poradniki ogólnie, to piszcie w komentarzach, to jest duża szansa, że taki jakiś poradnik zrobię, tak? No i to by było chyba tyle. No i do zobaczenia w kolejnych filmikach i na Twitchu. Nara.